W miniony weekend po raz piąty przyjechali do Trzebnicy kolarze amatorzy z całej Polski, aby wziąć udział w Trzebnickim Maratonie Rowerowym, flagowej imprezie sportowej powiatu trzebnickiego.
No przede wszystkim dziękuję Państwu za przybycie. Dziękuję moim przyjaciołom po kółku, że się tak brzydko wyrażę, i wszystkim, którzy nam uwierzyli i przyjechali do Trzebnicy, aby w naszym pięknym mieście spędzić niepowtarzalne chwile na piątym Trzebnickim Maratonie Rowerowym Rządu Szerszenia.
Rekordowa liczba 600 kolarzy, którzy stawili się na linii startu, świadczy o niesłabnącej popularności imprezy.
No nie, no nie denerwuję się, bo nie pierwszy raz startuję, także to jest w każdym maratonie tutaj w Trzebnicy byłem, także.
Adam Kowalski, Józefowicz Arkadiusz, Paweł Szatkowski, Andrzej Semkowicz, Karol Sworowski, Paweł Kochel, Miłosz Krupka, Wojciech Mróz, Jakub Gierlik, Semkowicz też 270
W każdym. No bardzo fajny maraton, bardzo fajna okolica do jeżdżenia na rowerze. Jak jest pogoda, to jest rewelacja. Jestem takim poważnym amatorem, to znaczy jeżdżę dużo na rowerze i uczestniczę w tej edycji tych maratonów, dlatego wiem o Trzebnicy.
i Młynek Tomasz również 270. Pozostali panowie 130.
Wyruszali na trasę w grupach 10-osobowych, patrolowani przez motocyklistów. O 7:58 na trasę wyrusza pierwsza grupa kolarzy. Ostatni przekroczyli linię startu kilka minut po godzinie 10.
A mi zawsze Trzebnica się podobała i z tego tytułu, że jest wspaniała organizacja.
A z jakiego?
Są ludzie, którzy naprawdę są oddani temu, co robią. No. Ja szanuję takich ludzi, podziwiam tych ludzi, którzy po prostu robią coś dobrego dla innego człowieka. Ja nie cierpię ludzi, którzy po prostu narzekają, a nic nie zrobili w życiu. Znów Zenek zmienił troszkę tą trasę, no ale pewne są uroki, piękna trasa. Trzeba być po prostu optymistą.
Jesteśmy również organizatorem takiego samego maratonu, jak jest tutaj w Trzebnicy. Jest to Leszczyński Maraton Rowerowy. W tym roku będzie szósty. Odbywa się 29 maja. No i jest to największy maraton pod względem ilościowym w Polsce. W ubiegłym roku było ponad 700 osób. Nie? I nasi sąsiedzi, Szerszeni z Trzebnicy, są najliczniejszą i najbardziej miłą grupą na tym maratonie. I jeżeli jest możliwość, to zapraszam również tego roku. I to jest wspaniała idea tych imprez, bo to są imprezy nie tyle wyścigi. Tutaj proszę nie mylić to z wyścigami, proszę spojrzeć na przedział wieku.
No tak.
Są to amatorzy lubiący jeździć długie dystanse po różnych terenach. Trasy są zróżnicowane, tak samo u was, tak samo w Lesznie. Pokazujemy piękno naszego regionu. I to jest przepiękna impreza, przepiękna idea tych maratonów szosowych właśnie.
Impreza trwała 3 dni. Ostatniego dnia zawodnicy zostali udekorowani medalami. Relacje z maratonu przeczytają Państwo w wydaniu sportowym Nowej Gazety Trzebnickiej.